Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj zaczniemy budować AH-64 Peten. Peten znaczy kobra po izraelsku. Dobrze. Więc słuchajcie, pierwszą rzeczą mamy kalkomanię. Kalkomanię będziemy używać później. Wrzucamy je na razie do pudełka. Pudełko zamykamy. Odkładamy gdzieś, gdzie nie będzie nam przeszkadzać. I mamy dwie ramki z jasno-szarego i z ciemno-szarego tworzywa. Będziemy potrzebowali papier ścierny i obcinaczki albo jakiś pilnik. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą mamy, to jest instrukcja i instrukcję należy przestudiować. Będziemy wykonywać wszystkie czynności w miarę po kolei, chyba że zauważę, że coś można zrobić lepiej. Producent pokazuje nam tutaj dwie ramki plus oszklenie. Oszklenie sobie odkładamy osobno i zaczynamy. Ja zazwyczaj po prostu studiuję na początku to, co musimy zrobić. Czasami przeskakuję jakieś punkty, które możemy zrobić wcześniej, żeby nie czekać na nie. Jak widzicie, na instrukcji są pokazane zegarki. One nie są nam, nie jest to wyjaśnione w żaden sposób. Ja Wam wyjaśniam, znaczy zresztą taki nawet odcinek u mnie na kanale jest, jak czytać instrukcje, czym się różnią w ogóle instrukcje różnych producentów. A więc na zdjęciu, znaczy na zdjęciu, tutaj na rysunku widać bardzo ładnie, na przykład tutaj takie rynienki widać. Zobaczmy, jak to wygląda na prawdziwym modelu. Na prawdziwym modelu wygląda to tak. Także ta instrukcja niezbyt bardzo oddaje nam to, co znajduje się na ramce. No ale dobra, pomijmy już to. Obcinaczki, temat, który jest u mnie na kanale w kilku odcinkach, różnego rodzaju obcinaczki, od tych najprostszych, najtańszych poprzez coś średniego. To są średnie obcinaczki, to nie są jakieś super drogie obcinaczki. Kiedyś można było je w miarę tanio kupić na AliExpress, w tej chwili dochodzą tam opłaty cła, waty i inne takie dziwne rzeczy, więc lepiej sobie odpuścić. Kupić po prostu w sklepach modelarskich są obcinaczki, tylko polecam te bardziej te jak tutaj są, widzicie, takie bardziej obcinaczkowe, czyli bardziej dokładne, bardziej precyzyjne. Też muszę Was przeprosić, bo jestem przeziębiony i tutaj mój głos niezbyt dobrze Znosi to przeziębienie w ogóle, gorączka te sprawy, także... Ale obiecałem, <laughs> że zbuduję, więc słowa dotrzymuję, a mam teraz chwilę, bo po prostu jestem w cudzysłowie na chorobowym. Wolne wziąłem z pracy, więc jutro się normalnie wybieram, ale dobra, przejdźmy do budowy modelu. Czyli to jest ten element tutaj jak gdyby step one, czyli w pierwszym kroku, który musimy zrobić. Szukamy teraz siódemeczki. To jest trójka, szukamy siódemeczki. Warto też odkładać sobie w jakieś jedno miejsce te wszystkie rzeczy. Siódemeczka, podejrzewam, że to będzie dziewiąta, siódemeczka. Podejrzewam, że to będzie to, ale dobra, siódemka. I tu posłużmy się tym, co dał producent. Szukamy siódemki. Siódemka według producenta to jest to, a my potrzebujemy czegoś takiego. I włącza nam się, o kurde, crap. <laughs> What? Dobra, słuchajcie, no podpowiem wam, że no tu już mamy pierwszy błąd, więc warto by było po prostu te błędy tutaj wszystkie, nie siódemka, bo siódemka to jest tutaj, nie wiem, czy to widać, widać. To nie jest siódemka. To nie jest siódemka, chyba że nie wiem. Może ja coś kurnia źle robię, ale to nie jest siódemka. No i tak, no właśnie o tym mówię. Taki film nagrałem. Jakie modele warto kupować, czy nie warto kupować czegoś, co jest tanie. Tanie i tam do 20 zł. No, helikopter kosztował 28, ale bez farb kosztuje chyba 19 albo 20. Nie warto. Po pierwszą rzeczą, dobra, podejrzewam, że to będzie, patrząc z tej strony, szóstka. Więc tutaj sobie... No, ciekawie. Szóstka, więc to jest szóstka, to jest szóstka, a to szóstka, to nie jest szóstka. Podejrzewam, że to będzie albo siódemka, albo piątka. Siódemka albo piątka. O, piątka, piątka. Więc to jest piątka, to jest trójka, to jest ok. To będzie prawdopodobnie piątka. Tak mi się wydaje. Albo siódemka. No nic, słuchajcie, trzeba po prostu wziąć, wyciąć. Wycinamy.
Pamiętajmy o tym, żeby zachować dystans od wycinanego elementu. Więc mamy to. To oczywiście nie wygląda tak na zdjęcia, mniej więcej wygląda tak, kurczę, samo, ale dobra, już nie będę mówił, że wygląda czy nie wygląda. No, to jest model za 20 zł. 28 dokładnie zapłaciłem za ten model. Był na wyprzedaży. I teraz, skoro nie możemy liczyć na producenta, musimy sami liczyć na siebie. To w piątkę nie wchodzi. Kurczę, to też nie wchodzi za bardzo. Znaczy, to tutaj to już w ogóle, ale tutaj w siódemkę wchodzi. W siódemkę wchodzi, więc podejrzewam, że to będzie siódemka. Znaczy, to będzie siódemka, więc nie piątka, nie piątka, tylko siódemka. I taką łamigłówkę musimy rozwiązać. Już to jest pierwszy punkt, słuchajcie, to jest pierwszy punkt składania modelu. A co będzie dalej? Już się nie dziwię z tym 132 osobom, które kupiły ten model i co dalej? What happened next? Teraz bierzemy się... Dobra, mamy wycięte te dwa elementy, to mamy wycięte, step 2, czyli krok drugi. Mamy śmigła. Śmigła też tutaj, nie wiem, czy widzicie, zwróćcie uwagę, jak wyglądają śmigła w rzeczywistości, a jak wyglądają tutaj na instrukcji. Na instrukcji są pełne detali, cudowne i piękne. Gdyby model wyglądał tak jak na instrukcji, byłby na pewno pięknym modelem. Ale nie wygląda. Dobra, jedno. Czemu robię to tak, a nie przy tym, bo wolę po prostu mieć bliżej jak gdyby siebie. Pamiętajmy, jak wycinamy, nauka wycinania u Rafharta. Nie obcinamy, ok, nie obcinamy tak, nie obcinamy tak, obcinamy tak, żeby tutaj zostało troszeczkę ocyk. Dlatego jak już kupować, to obcinaczki, które są precyzyjne. Czy w miarę precyzyjne, bo te nie są jakoś super precyzyjne, ale są bardziej precyzyjne niż na przykład obcinaczki takie typowe na przykład do elektryki. Ja też zanim doszedłem do fajnych obcinaczek, też kupowałem różne. Między innymi były w nich takie obcinaczki. Teraz wykorzystuję je do innych celów. O, zobaczcie. Więc takie są ok. Takie są ok.
Postaram się to w miarę sprawnie zrobić. Czy zastanawiałem się, bo też były uwagi odnośnie, że za długie te odcinki robię i tak dalej. Znaczy ja staram się w swoich odcinkach dla początkujących modelarzy pokazać wszystko dokładnie i wyjaśnić. I stąd to trwa. To znaczy to jest w czasie rzeczywistym. Ja tu teraz nie będę przewijał, nie będę mówił, że coś mam zrobić, ale tego nie zrobię. O, teraz na przykład wezmę tutaj te wszystkie ścinki. Trzeba je zebrać z warsztatu, żeby nam się tutaj nie pałętały i po prostu wyrzucić do kosza. Więc staram się to wszystko zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. Ok, i teraz tak. <laughs> Po prostu uwielbiam to. Zobaczcie, na rysunku to trzeba po prostu pokazać. Słuchajcie, widzicie ten element tutaj? 12 i 13. 12 i 13 się zgadza. Więc mamy coś takiego do złożenia. Znaczy tutaj zobaczcie, instrukcja, rzeczywistość. Rzeczywistość jest inna. Sugerowałbym się tym, że te płaskie elementy muszą przylegać do siebie. Żeby to one przylegały do siebie, to trzeba też je opiłować, bo tutaj papier ścierny, okrągłe ruchy takie, tak żeby nam to weszło. Dobra, ok. Tutaj z tej strony zróbmy to samo. Też takie koła. Po prostu zataczamy koła i szlifujemy to, co zostało. To, co zostało. Ok, bo... Ok, i teraz to powinno wejść w to. No nie wchodzi. Teraz już nie robimy okrągłych ruchów, dopasowujemy, po prostu musimy zetrzeć troszeczkę z jednej, troszeczkę z drugiej strony. I teraz zobaczymy, czy nam wejdzie. Nie wchodzi. Teraz pojawia się pytanie, czy nie trzeba po prostu całości spiłować. Albo ściąć. Dobra, słuchajcie. Na dwoje babka wróżyła. Poczekajcie z tym obcinaniem, zanim skończę i wam powiem, czy to faktycznie tak musiało być, czy nie. Ale ja tutaj to po prostu poobcinam te fragmenty wystające, bo instrukcja nie mówi, czy to ma być, czy ma nie być. Według instrukcji w ogóle tego nie ma. Więc dobra, i jeszcze raz piłujemy. Ok.
Więc mamy opiłowane. Teraz czy nam to wejdzie? Na potęgę posępnego czerepu. A. <laughs> Nie no, musimy to po prostu dopiłować jeszcze, żeby to nam po prostu weszło i tyle. Więc spiłować maksymalnie tutaj te elementy. Oddalimy troszeczkę, więc to nie jest taka zabawa na 5 minut, więc gdyby to wszystko idealnie pasowało, byłoby super. Ale nie pasuje idealnie. Przy okazji możemy też tutaj pozbyć się tych elementów, które wystają. Znaczy, jak wiecie, początkujący pewnie nie wiedzą. Modele wtryskowe, plastikowe modele wtryskowe robione są w formach stalowych, gdzie pod ciśnieniem i wysoką temperaturą jest wtryskiwany plastik. Ten plastik wchodzi, jak macie tutaj taką formę dużą, metalową, wyobraźcie sobie, że dookoła jest jakaś wielka forma. Tutaj mamy wtrysk tworzywa. To tworzywo rozchodzi się po całości jak gdyby i dociera do każdego zakamarku i w ten sposób powstaje to. I teraz jak to wyciągamy, to musimy poobcinać wszystkie elementy, które jak gdyby które posłużyły do stworzenia tego modelu. No wycinamy, musimy oszlifować te wszystkie elementy albo poobcinać i wtedy dopiero możemy tutaj zająć się klejeniem tego. Znaczy te elementy, tak jakbyśmy to skleili razem i później tutaj poszlifowali, się by nic nie stało, ale słuchajcie, tutaj to docinam z tego względu, że mam precyzyjne obcinaczki. Wy jak macie mniej precyzyjne albo robicie to, nie wiem, jakimiś, nie wiem, obcinaczkami do paznokci, to po prostu warto, żeby te przerwy były dłuższe, żeby po prostu nie zniszczyć elementu, tak? Więc tak to wygląda. Pewnie mógłbym to przewinąć, ale słuchajcie, nie sądzę, żeby to było jakoś nieedukacyjne to, co robię w tej chwili. No wiadomo, że trzeba to po prostu poobcinać, poszlifować i to musi jedno w drugie musi pasować. Okej.
Tutaj widzę, że jest dosyć duża przerwa tutaj między, znaczy przerwa jest jak gdyby projektant, tak mi się wydaje, że zrobił po prostu dwa takiej samej wielkości elementy i one się nie za bardzo z sobą... O! Było prawie, słuchajcie, było prawie. A, dobra. Muszę wziąć coś, jakiś większy pilnik, żeby to opiłować. Chwila przerwy. Ok, słuchajcie, więc tak, poobcinałem tutaj te rogi troszeczkę. Gdzie one są? Poobcinałem. Teraz powinno się już tutaj to dostać i powinno być ok. No jeszcze wypada, znaczy no nie jest dopracowane, to nie jest dopracowane, ale damy radę, spokojnie. I teraz użyjemy pierwszy raz kleju, który został tutaj w zestawie dołączony. I jak widzicie tutaj po lewej stronie w magiczny sposób pojawiły nam się teraz tak kleju, no nie za dużo. Smarujemy tylko tutaj, smarujemy tylko to. Ten klej widać szybko, szybko schnie. Ok. Więc posmarowaliśmy. Jest klej z pędzelkiem. I teraz to powinno nam się tutaj ładnie wsunąć. Wsunęło się. I teraz po co tutaj przyniosłem klamerki? Klamerki to jest bardzo fajny patent modelarski, bo może nam służyć na przykład do tego, żebyśmy przytrzymali sobie tutaj ten element. A teraz patrzcie na to. Oczywiście on jest z tej strony przytrzymany, ale z tej strony jeszcze nie jest przytrzymany, więc zakładamy jedną klamerkę na drugą. I w ten sposób mamy super uścisk sklejone. Pamiętajcie, żeby zamykać klej, zakręcać go nie z pędzelkiem, więc posłuży nam. Więc mamy pierwszy element. Na tym pierwszym elemencie widzicie, tutaj jest taki zegarek. Zegarek przedstawia nam 10 minut. Na każdym elemencie jest 10 minut, więc 10 minut przerwy. <laughs> Nie, to musi po prostu wyschnąć dobrze, ok? Więc mamy tam, odkładamy to w bezpieczne miejsce. Dwójeczkę mamy zrobioną, hurra! I teraz wrócimy tutaj do jedyneczki. Musimy to opiłować. I teraz zastanawiam się, czy nie pomalować tego. To powinno być moim zdaniem srebrne to tutaj. Czy mamy srebrny kolor? O nie. Tu mamy coś takiego czarnego. Dobra, nie mamy. Dobra, słuchajcie, no, czy wybieramy metodę taką, że najpierw może pokleimy, później będziemy malować, a czy pewne rzeczy powinniśmy najpierw pomalować. Kabinę najpierw powinniśmy pomalować. To jest punkt siódmy. Tutaj punkt siódmy. Ale spoko. Damy radę. Tutaj mamy 10. Jedynka, dwójka, trójka. Trójka, step 3.
Dobra, kurde, step 3, step... Dobra, ok. Jedźmy tą stroną najpierw, tak? To, teraz wycinamy tutaj wyrzutnie rakiet niekierowanych. To są rakiety niekierowane, bo ich jest dużo. 32 albo 6, coś takiego. Więc wycinamy te elementy. No niektóre już się w ogóle tutaj same odrywają. Wycinamy. Pamiętajmy, żeby to po prostu ten naddatek plastiku, żeby tu był, żeby to się wszystko ładnie zrobiło. Mamy tak 23, 24, 22. Dobra, klamerki na razie odkładamy, bo nie będą nam potrzebne. 23, 22, 24. Tak, zgadza się. To akurat producent się nie pomylił. Obcinamy te końcóweczki, tak żeby nam tutaj zostało jeszcze miejsce, gdzieś mi ostrość uciekła, tak żeby zostało miejsce. Wtedy bierzemy papier ścierny i oczywiście szlifujemy to. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Spotykamy się w odcinku numer 2 i będziemy dalej budować model. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.